Dzień dobry Państwu, jak co tydzień witam Państwa w naszym serwisem wielkiebudowanie.pl. Na bieżąco informujemy Państwa, co dzieje się na rynku budowlanym. A początek maja przynosi jakby trochę większy optymizm, przynajmniej z naszej strony, i bardzo duży optymizm ze strony różnych mediów i serwisów. Oto dowiadujemy się, że deweloperzy sprzedają coraz więcej mieszkań, że ludzie biorą coraz więcej kredytów i do tego dochodzi taki no naprawdę duży entuzjazm. Nie wiem, czym do końca jest poparty, no informacjami od deweloperów. Z tego, co widzimy, to faktycznie coś w tym budownictwie w końcu drgnęło. Od końca kwietnia rośnie zapotrzebowanie na roboty ziemne, roboty brukarskie, w ogóle roboty terenowe, więc tych zamówień jest więcej. Początek maja też przyniósł dosyć duży skok zamówień na budowy domów prywatnych. Chociaż ja bym poczekał z tym do końca maja, zobaczymy, jak będzie to wyglądać w całym miesiącu. Jeden tydzień takiego skoku specjalnie niczego nie robi. Natomiast no, był on znacznie większy niż w ubiegłym roku. Media, znane serwisy donoszą, że rynek rusza, że jest coraz więcej zamówień, coraz więcej ludzi kupuje mieszkania, bierze kredyty, czyli że niby wracamy do takiej normalności. No i że rosną ceny materiałów, ceny usług. To, że rosną ceny materiałów i usług, no to Państwo już wiecie też od nas od wielu miesięcy. Te ceny właściwie cały czas szybciej, wolniej, ale jednak rosną i wydaje nam się, że będą rosnąć jeszcze przez cały ten rok. Natomiast nie wiadomo, co dalej się wydarzy na rynku, czy to nie spowoduje faktycznie jeszcze większego wzrostu cen, jeżeli ludzie naprawdę ruszą po kredyty, bo myślę, że to, co w tej chwili się mówi, to jeszcze są to takie no, trochę podkręcenia tego rynku, żeby jednak coś w końcu drgnęło. My z naszych danych, przynajmniej na razie, nie widzimy, żeby taki wiosenny wzrost nastąpił, na który przecież czekamy już tyle czasu, ale no, są pewne symptomy, gdzie Niektóre branże naprawdę zyskały bardzo dużo zamówień, w tym na przykład branża wykończeniowa, która w pierwszym tygodniu maja ma ponad 20% udział w rynku i taki też miała już pod koniec kwietnia. Więc zamówień na pewno będzie przybywać i rynek ruszy. Ale czy to będzie taka skala, o której mówią media już w tej chwili? Raczej mamy wątpliwości. Zapraszam Państwa na serwis i krótkie omówienie branż, w których faktycznie rynek w tej chwili dość mocno wzrósł. Majówka wyhamowała wiele branż budowlanych, ale nie wszystkie. Widać coraz więcej prac wykończeniowych i terenowych. Razem to ponad 45% nowych inwestycji w pierwszych 7-8 dniach maja. To także w tych branżach rosną ceny usług i tu zaczyna brakować coraz bardziej ludzi do pracy. Więcej pojawiło się także zamówień na domy prywatne, ale jednak trzeba brać pod uwagę cały miesiąc, a nie tylko ten wycinek. Bardzo słabo wygląda rynek instalacyjny. W maju także jest gorszy rynek murarski i dekarski. No niestety niemal tydzień wolny od pracy dał się we znaki głównie silnym regionom budowlanym, takim jak mazowieckie, śląskie, dolnośląskie czy pomorskie. Tu aktywność inwestorów bardzo spadła. Najgorzej było jednak w województwach opolskim i lubelskim. O ile firmy dają sobie radę z wyceną prac, marże wciąż są jeszcze na średnim akceptowalnym poziomie, to obroty przez pierwszy tydzień maja bardzo spadły w firmach. Najwięcej wydarzyło się na rynku pracy, bo dramatycznie spadła liczba osób poszukujących pracy, co przy rosnącym zapotrzebowaniu źle wróży dłuższym kontraktom. Latem może być większy armagedon kadrowy niż w ubiegłym roku. Maj pokaże, czy w budownictwie w końcu wzrośnie liczba inwestycji, czy będziemy tak trwali do końca sezonu. Jeszcze nigdy nie było tak wyczekującej sytuacji na rynku i takiej niepewności. Oby ten miesiąc przełamał tą stagnację w branży.
A dzisiaj przyjrzyjmy się branżom terenowym, bo to one od kilku już tygodni mają coraz lepszą koniunkturę na dość wysokim poziomie, zwłaszcza branża brukarska, robót ziemnych, no ogrodowa to jakby z racji też sezonu, tak? Natomiast w branży robót ziemnych i brukarskiej no znacznie się poprawiło już praktycznie od miesiąca i dalej w maju ten wzrost trwa. Przyjrzyjmy się branży robót ziemnych. To jest na początku maja aż 10% udziału w rynku. Bardzo wysoki udział jest także branży brukarskiej. No, branża ogrodnicza, wydaje nam się, że w tej chwili jest trochę mniejszy na niej ruch niż był rok temu, więc tutaj jakoś bez entuzjazmu do tego podchodzę. Natomiast faktycznie w branży robót ziemnej, brukarskiej i ogrodzeniowej, która no, na początku maja trochę przysiadła, ale to i tak niemal 5% rynku. To jest naprawdę mimo wszystko wyczyn też dla tej branży. Nawiasem mówiąc, popatrzcie Państwo, jak w pierwszym tygodniu maja mocno trzyma się wykończeniówka. To jest ponad 22% rynku i tak też było pod koniec kwietnia. No być może ten sezon wiosenny w końcu rusza, na który czekaliśmy. A skoro mówimy o pracach terenowych, popatrzmy, jak na koniec kwietnia wzrosły też ceny na roboty ziemne. To jest wzrost o 1,3%. Na usługi brukarskie aż o 4,8%. Na montaż siatki ogrodzeniowej 0,7%. Tutaj ten wzrost był najmniejszy. No i jeżeli chodzi o usługi ogrodowe, też one rosną szybko. Tutaj mamy akurat założenie trawnika, ale ze wszystkimi pracami, które go dotyczą, plantowanie, przygotowanie ziemi, Wałowanie, podlewanie i tak dalej. Wszystko to, co dotyczy założenia tego trawnika. Tutaj też wzrost 1,7% nie jest mały. Jeżeli przybywa prac terenowych, to znaczy, że rosną nowe inwestycje kubaturowe. No, deweloperzy nam tutaj zwracają uwagę, że podejmują nowe inwestycje i faktycznie już zbierają podwykonawców do wykonania tych zadań, więc wydaje się, że coś jednak w tym budownictwie ruszyło. Ja bym jednak nie podchodził do tego w tak entuzjastyczny sposób, jak podchodzą już niektóre agencje i rozgłośnie telewizyjne, bo akurat w takiej stacji tutaj widziałem jakiś entuzjazm, że deweloperzy sprzedają coraz więcej mieszkań. To, że ludzie troszeczkę faktycznie ruszyli po kredyty i przestali się zastanawiać, czy to zrobić teraz, czy później, to nie znaczy, że ruszyło tak mocno budownictwo. Mieszkań na sprzedaż było jeszcze sporo już wybudowanych. No, deweloperzy twierdzą, że podaż już jest mniejsza niż popyt. No tutaj nie do końca, myślę, można w te informacje wierzyć. No ale zobaczymy. Widać jednak, że coś się dzieje. W końcu to budownictwo rusza. Miejmy nadzieję, że maj będzie jednak tym przełomem, na który czekaliśmy. No już pewnie od końca lutego, początek marca. No wszyscy myśleli jednak, że nastąpi to szybciej. No niestety czekaliśmy półtora miesiąca na ten moment, żeby nastąpił wzrost. Jeszcze popatrzmy na udział firm budujących domy prywatne. Zamówień w tych pierwszych 7-8 dniach maja było naprawdę sporo. 5% udział to jest dużo większy niż w ubiegłym roku. No ale tak jak mówię, jest to pierwszy tydzień, więc poczekajmy. Być może w tym okresie majówkowym wiele rodzin podjęło jednak decyzję o budowie domów i ten pierwszy tydzień faktycznie no, był takim wysypem zamówień. Zobaczymy, czy w kolejnych tygodniach to tempo zamówień utrzyma się. Coś mi się wydaje, że to tak do końca nie będzie.
No to co? Wygląda na to, że idziemy do przodu. Na razie nasze kolejne dane wskazują, że faktycznie na rynku zaczyna się poprawiać także w innych branżach budowlanych. Ale tak jak mówię, trzeba zobaczyć, jakiego rodzaju będzie to skala, jak długo ten wzrost będzie trwał. Na razie nie ma takich przesłanek. My jak rozmawiamy z inwestorami, którzy wstrzymali się z budową domów czy podjęciem jakiejś inwestycji w swoich firmach, no to oczywiście, że są jakieś wahania, ale nie ma już takiej atmosfery, dobra, ruszamy z inwestycjami. Nie, no coś takiego się jeszcze nie dzieje i myślę, że te wszystkie emocje są trochę przedwczesne. No, zapraszam na wiadomości za tydzień, bo już wtedy będziemy naprawdę wiedzieli, mogli porównać, jakiej wielkości jest skala zamówień z tego wiosennego szczytu. Do zobaczenia, zapraszam za tydzień.